Szanowni Państwo, nazywam się Michał Ostrowski, jestem prokuratorem Prokuratury Krajowej, zastępcą prokuratora generalnego. Wpłynęło do mnie w poniedziałek zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa skierowane przez prezesa Trybunału Konstytucyjnego. Podjąłem w tej sprawie czynności, przesłuchałem pana prezesa w charakterze świadka, zgromadziłem dokumenty i wczoraj wydałem postanowienie o wszczęciu śledztwa z artykułu sto dwadzieścia siedem, sto dwadzieścia osiem i dwieście pięćdziesiąt osiem Kodeksu Karnego. Chodzi tu o ustrojowy zamach stanu i o wpływanie groźbą bezprawną i przemocą na konstytucyjne organy państwa, takie jak Trybunał Konstytucyjny, Krajowa Rada Sądownictwa, Sąd Najwyższy, Sądy Powszechne, a także Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji. W tej sprawie podjąłem czynności dowodowe. Przesłuchałem panią przewodniczącą Krajowej Rady Sądownictwa w charakterze świadka pod rygorem odpowiedzialności karnej, jak również panią pierwszą prezes Sądu Najwyższego Małgorzatę Manowską. Dzisiaj wykonuję kolejne czynności w tej sprawie. I moim celem jest obiektywne i wszechstronne wyjaśnienie okoliczności zdarzeń, o których mowa w zawiadomieniu o popełnieniu przestępstwa. Nie przesądzam o jego wyniku, natomiast jest to mój obowiązek, żeby w tak niezwykle poważnej sprawie przeprowadzać w sposób spokojny i obiektywny czynności dowodowe.
Jakie konkretnie sytuacji dotyczy Pana śledztwo, jeśli chodzi o te osoby już przesłuchane?
Znaczy ja nie mogę mówić o zeznaniach tych osób, natomiast mogę powiedzieć, potwierdzić, że takie czynności wykonałem i zamierzam wykonać kolejne czynności z udziałem świadków i gromadzić dokumenty. Tak jak powiedziałem również wczoraj, o tym śledztwie został powiadomiony przeze mnie pisemnie pan prokurator generalny Adam Bodnar. Nie mogę udzielać mu szczegółów, szczegółowych informacji, ponieważ śledztwo dotyczy też jego zachowań.
Panie prokuratorze, czy to śledztwo zostało zarejestrowane w systemie wewnętrznym prokuratury, wydaje się popularnym?
To śledztwo zostało zarejestrowane w prokuraturze. Zwróciłem się do pana prokuratora generalnego wczoraj, żeby nadał numer, tak jak pan redaktor tutaj powiedział, D S. Czekam na tą decyzję. Wydaje mi się, że no, tu nie ma innego wyjścia, skoro jest postanowienie o wszczęciu, są czynności dowodowe. No, musi być taki numer y, nadany, natomiast to jest czynność zupełnie techniczna i wtórna.
Mhm. Czyli śledztwo nawet bez D S-u będzie się toczyć bez wprowadzenia te, tej sprawy do systemu wewnętrznego prokuratury.
Śledztwo się już toczy, panie redaktorze.
Znaczy,
Się już toczy.
Michał Tosz, Polska Agencja Prasowa. Mam pytanie, jak dalej właśnie to, to śledztwo, jak ta sprawa będzie procedowana?
Ja zamierzam dzisiaj wykonywać dalsze czynności dowodowe tuż po spotkaniu z państwem.
A kto jest jeszcze do przesłuchania, jeśli chodzi o na przykład ministrów czy urzędników państwowych? Jest już jakaś konkretna lista, kto miałby zostać przesłuchany?
Czy śledztwo dotyczy osób pełniących najważniejsze funkcje w państwie, w tym marszałka Sejmu, panią marszałek Senatu, pana premiera, ministrów, w tym ministra sprawiedliwości. Śledztwo dotyczy też sytuacji, gdzie panu prezydentowi Rzeczpospolitej Polskiej odbiera się jego prerogatywy polegające na nominacji sędziowskich, więc no, tych świadków, jak zaplanowałem, bo taki plan śledztwa dzisiaj też sporządziłem, jest dużo do przesłuchania.
Ja mam pytanie odnośnie śledztwa jeszcze Polsat. Jak to wygląda ze strony formalnej? Rozumiem, że pan prowadzi to śledztwo. Czy pan też nadzoruje sam to śledztwo? Czy ktoś to śledztwo nadzoruje?
Ja, ja,
Czy ktoś mógłby panu to śledztwo na przykład odebrać albo dać je innemu prokuratorowi?
ja to śledztwo prowadzę sam, jako śledztwo własne. Wydałem zarządzenie o powierzeniu pewnych czynności śledczych Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Mam nadzieję, że zostanie to zarządzenie wykonane, bo pewne czynności muszą być wykonywane przez organy, które mają odpowiednie do tego siły i dyspozycje takie procesowe, których nie ma prokuratura. Ja, tego, ja nie oczekuję żadnego nadzoru nad tym śledztwem. A poza tym pan prokurator generalny, który jest moim bezpośrednim przełożonym, no nie może mi tego śledztwa zabrać, gdyż to śledztwo dotyczy również jego działań, jak wynika z zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa i złożonych w tej sprawie zeznań.